<laughs>
<laughs>
Ja po prostu mam, ja mam dwie koszulki na sobie. Jedną taką wierzchnią dla ozdoby, a drugą taką, którą mogę zmieniać, żeby nie cuchnąć paskudnie.
Dwustronna koszulka. Wywracasz na drugą stronę.
<laughs>
Jak, jak się poplami, to wiesz, to odwracasz na drugą stronę, jest dobrze.
Wiesz, nie, to jest tak jak ta folia taka, wiesz, kurczę, medyczna, co jak z jedną stronę odbierzesz, to jest, wiesz, ciepło, a z drugiej zimno, nie?
Nie, no słuchajcie, słuchajcie.
<laughs>
Prawda jest taka, że ja, ja w ogóle wczoraj się nie położyłem spać, tylko do białego rana oglądałem te y, buildy w Lola.
Na każdą porę.
No i co zrobić?
Ja pierdzielę.
Nie, bez kitu, wczoraj oglądałem filmy z abilities tych, tych bohaterów, tak mnie to wciągnęło. Co, gdyby nie to, że wiesz, że był WoW dzisiaj zaplanowany, to ja bym jechał w Lola, kurde. A jeszcze nagrałem Far Cry'a i...
Przepraszamy. <laughs> Przepraszamy.
No. Nie, nie, spoko, ja, wiesz, no WoW jest super sprawa, nie? No, a, a, a jeszcze jedna rzecz. Na, nagrywałem, na, zacząłem nagrywać Devil May Cry. To ja nagrałem już pierwszy odcinek ze trzy dni temu, bo mam grę już u siebie od jak, jakiegoś czasu. Za co bardzo dziękuję Cene, Cenedze, tak to się chyba odmienia, bo mi podrzucili ten egzemplarz znacznie wcześniej, tylko niestety nic nie mogłem opublikować. I siedziałem sobie, zresztą też we vlogu mówię, jest, mam taką książeczkę. Ja strasznie lubię się do tych gameplayów tak przygotowywać trochę. Mam taką książeczkę, też niewielkie, Historia piekieł, znaczy Historia piekła. Chyba nie wiem, czy wam nie, chyba macie odwrócone. To ja
Tak. Już myślałem, że powiesz, no mam książeczkę, wiesz, z Jezusem przez świat czy coś. <laughs>
z Jezusem przez życie.
Nawrócenie w progu mieszkania, tak?
O Boże.
Czy czujesz się samotny?
<laughs>
Czy twoje życie pozbawione jest głębszego sensu?
O Boże.
Czy czujesz, że zrobiłbyś świetny posiłek, ale nie potrafisz go przyprawić?
O Boże.
Otwórz się na świat. Pozwól sobie pomóc. <laughs>
Przyjmij Jezusa do swego serca.
Ale nie takiego...
Nie, nie, nie żartujcie, nie żartujcie, bo to...
No, ja no, wiadomo.
Ktoś może poczuć, ktoś może poczuć, wie, uczucia religijne, to ludzie mają, wiesz, w dziwnych miejscach umieszczone.
Żarty żartami.
O, o, o.
No. Tak, tak czy inaczej, tak czy inaczej, właśnie po, po, już wcześniej czytałem tą książeczkę i zacząłem tego gameplaya do Devil May Cry robić w oparciu o te historyjki, które są w tej książeczce. I myślę, że fajnie mi to wyszło. Tak mam nadzieję, to się sprawdzi. Ale taką konwencję sobie przyjąłem i się będę tego trzymał. No.
Właśnie, właśnie mnie kopła dziewczyna, spojrzałem się na nią i tak wzruszyła ramionami i tyle. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Zaś kopala.
No.
To jest za obrazek też. No. A Rita, ty się ogarnij. Wy sobie robicie tam jakieś nagrandy, a ja sobie siedzę w Jade Serpent Temple.
A ja siedzę na Northrend i ubijam niedźwiedzie i w ogóle. Surowy klimat.
No, no. A od, której, od którego terenu żeś zaczął?
sześć osiem.
Od którego terenu żeś zaczął?
A, od Holyfield.
<laughs> Kurde.
Kurde, dobrze nie powiedziałem sześć dziewięć.
<laughs>
Howling Fjord, tak? Tam.
Jęczące fiordy, kurde.
<laughs>
Boska nazwa.
O Boże.
I co, jaka tam ci rok przy, przypada postać do gustu w tym lolu?
Wiesz co, Taric mi się spodobał, ale to podobno gej, więc <laughs> litości.
<laughs>
Ej, ej! <laughs>
Nie, żebym miał coś przeciwko gejom, ale wiesz, ma różowy pancerz koleś.
Nie?
Ale nie, no, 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 skin, no oczywiście na skinach.
A patrzę na ten, patrzyłeś na, na skiny, skiny.
Spodobał mi się Blitzcrank, bo to wiadomo. I, i, I mam jedną postać swoją, to jest taki koleś z rogami, też jakiś tank właśnie.
Galio pewnie.
Taki minotaur, co ma rogi jak łoś.
Aha, to Alistar, Alistar.
No jest.
No, no.
No Blitzcrank też jeszcze spoko był, nie?
I też bym sobie... No, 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 no. Wiecie, co by było fajne? Gdyby w LoLu oprócz tego, że robisz normalnie te, odblokowujesz sobie bohaterów, nie? Żeby była też możliwość na przykład levelowania bohaterów. Te, takich na stałe, nie? Że tam, yy, wiesz, że masz yy, nowe, nowe umiejętności, czy tam lepsze, tylko że na przykład masz achievement, nie? Że tam tą postacią rozegrałeś tyle meczy i tam, wiesz. W takiej zasadzie.
A, to można było.
Bo w LoLu nie ma achievementów, nie?
Nie, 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 ale coś mi mówi, że w przyszłości chyba będzie coś w tym stylu. Tak po prostu for fun.
Fajnie by było. No, no.
A wydaje mi się, a czy może nie ma achievementów, ale zawsze pod koniec sezonu takie, jakby to nazwać, statystyki na przykład ile razy, ile, ile ludzi padło, wiesz, w, w ciągu tego całego roku, albo nie wiem, ile razy zabili jakiegoś tam czempiona w ciągu całego roku, no nie no, po prostu sumy przemasakryczne, no nie?
No, no, no.
Albo ile tam pentakili ktoś zrobił, kurczę, fajna, fajna sprawa w sumie, nie? No. Ale achievementy, no ciekawe rozwiązanie by to było. Ale obawiam się, że ludzie po prostu, wiesz, bardziej by byli wtedy skłonni, kurczę, robić te achievementy, a nie... Znaczy wiesz, na zasadzie takiej, że skupialiby się na achievementach bardziej niż na samej grze, no nie? Co może po prostu spowodować to, że będą gorzej grać na przykład, nie?
No, no, ale wiesz co, nie, chodzi, mi chodzi takie achievementy, że na przykład, nie tam, że, że wiesz...
Które za bardzo nie wpływają na to, jak gra się toczy, czy no nie wiem, no wiesz, no bo...
No, no, no taki achievement, że na przykład rozegrałeś tam sto meczy Blitzcrankiem i twój Blitzcrank, wiesz, na przykład dostaje innego skina, takiego, którego nie można kupić.
O, na przykład.
No, no.
To czyli wiesz, jakby taki dodatkowy sposób na zdobywanie takich rzeczy właśnie jak skórki.
Mhm.
No. Bo, bo gra ma niesamowity potencjał, bo ona, wiesz, świetnie, świetnie sobie radzi finansowo. No, a, a przy tym, no, przy tym jest ciekawa, no.
Mhm.
I, i to, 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 że ona sobie radzi finansowo, to też jest dla mnie z, z, niezła ciekawostka, bo kurczę, no, nikt tam nikogo nie zmusza do płacenia, nie?
Mhm.
Ja tam rozegrałem kilka meczy i nie czuję się jakoś tam, wiesz, nie, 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 nie czuję potrzeby płacenia, żeby tam tych bohaterów odblokować, po prostu to swoim tempem się będzie toczyło, nie? No ale, ale gra się utrzymuje z czegoś, no przecież, kurczę.
Mhm.
Przecież za darmo tego nie robią, nie?
To nieźle się utrzymuje, kurwa, no.
No. I oni...
Dobry system mają, wiesz, kurczę, ten, robienia tego.
No, no, no. Oni płacą bardzo dobrze za te turnieje i tak dalej, no niesamowita sprawa.
No, kwoty na te turnieje są masakryczne. O, zaraz.
Mają z czego, mają z czego. A byliście chyba w tym, w... Gdzie to byliście w Ameryce? W... Z Rojem. Patrz, cholerka, w...
No, no.
Patrz, ucieka mi nazwa.
Wielki Kanion,
Tak, tak, ale w tym mieście ten, tam jest właśnie siedziba, w Las Vegas jest siedziba, kurde, Las Vegas, taka nazwa.
Las Vegas.
Jest siedziba Riotu właśnie, no nie? Więc jakbyś wiedział wcześniej, to byś mógł, wiesz, kurczę, poprosić ich o coś, nie? Tam przejście.
A, no.
Dużo, dużo popularnych właśnie streamerów, kurczę, czy Jumping the Puck, bardzo sławny gościu, który robi właśnie takie kompilacje, czy to jakichś killi, czy failów po prostu z Lola, był u nich i po prostu, wiesz, płacą mu dodatkową kasę za po prostu ten, za puszczanie jakichś tam dodatkowych e, entertainowych, wiesz, filmików, nie?
No, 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 oni bardzo, bardzo inwestują fajnie w ten.
Na internecie. No.
Znaczy, ja, ja chyba do nich napiszę i poproszę o konto prasowe, nie? To, to mi da dostęp do wszystkich bohaterów. Tylko z drugiej strony też się cieszę tym, że mogę, wiesz, zdobywać, zdobywać te punkty. Może powoli, ale tak, wiesz, poznawać tych herosów po kolei, taka jak jest rotacja.
Mhm. To jest fajna sprawa.
Ja naj, naj, najchętniej to ja bym szukał takich bohaterów, którzy albo le, którzy leczą, albo tak, albo tanków, albo lekarzy. Taric mi pasuje, bo jest i jednym, i drugim, nie?
Mhm.
I nie ma chyba drugiej takiej postaci leczącej i tankującej.
Na tej zasadzie. A, na pewno się znajdą.
No właśnie wczoraj, bo tam jest przez te filtry poszukiwania i, i, i chyba, chyba tylko jest, znaczy są trzy postacie supportująco-tankujące, nie?
Mhm.
Tylko trzy takie postacie, a tylko jedna z nich ma heala i to jest Taric.
Mhm.
Widzisz, jaki jestem obcykany?
A to jeszcze Alistar jest. Ile ma i też może tankować.
Ale on nie może chyba leczyć innych, co? Czy może?
Może. To Alistar?
Może.
Oczywiście, że może.
A no to będzie mi pasował.
On ma A O E heala, nie?
To będzie mi pasował, no.
Jeszcze ma lepsze C C niż Taric. Ho.
I na przykład, szczerze mówiąc, od y, bardziej niż kupowanie bohaterów, bardziej mnie tak jakoś y, pociąga myśl o kupieniu skina.
Powiem ci, na to trzeba uważać strasznie, kurczę. Bardzo, bo jak raz zasmakujesz, to kurczę, wiesz, nie będziesz wiedział, gdzie jest, kurde, koniec, no nie?
Wiem, wiem. To...
Bo powiem ci, że robią świetną sytuację ze skinami, naprawdę coraz lepsze wychodzą i człowiek po prostu mówi, cholera, chciałbym się czymś, wiesz, jednak odznaczać, kurczę, od całej reszty, no nie? I za każdym razem twojej postaci wychodzi jakiś nowy skin, to człowiek po prostu nie umie się oprzeć przed kupnem, kurczę, ale trzeba znaleźć sobie siłę, żeby to, wiesz, zastopować, nie?
No, no, no. Ale, ale wiesz, z drugiej strony to jest pewna forma, yy, wiesz, zadośćuczynienia, znaczy nie tyle zadośćuczynienia, źle, źle to powiedziałem, ale pewna forma wynagradzania deweloperów, no bo oni jednak zrobili jednak fajną gierę, w którą chcesz grać, nie?
Mhm. No, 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 no.
Więc będę musiał sobie przyjąć jakiś limit wydatków i, i ten, i, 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 i ewentualnie coś tam sobie kupić, ale yy, to, to co mi mówił yy, Żubr, żeby sobie kupić taki pak tam dwudziestu bohaterów.
Tak, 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 jest tam takie coś.
Może to mieć też sens, nie? Tylko wtedy nie będę wiedział w ogóle, kim trenować, jak tu zacząć i coś czuję, że bardzo, bardzo dużo będzie Lola na streamie niedługo u mnie. Nie wiem, gdzie to wpakować wszystko, ale... Kurde, gra, gramy w WoWa, a ja cały czas o LoLu. Sorry chłopaki, ale po prostu mnie wzięło, nie?
<laughs> Spoko, wiesz, no. Czekamy na patch pięć dwa, kurczę.
Ta dzisiejsza wyspa dinozaurów to mnie rozwaliła, widziałeś, Femi?
O, właśnie, właśnie, wiedziałem tak samo, kurczę.
Te wszystkie moby będą miały po milion H P, po parę milionów H P. I coś mi się wydaje, że to będzie znowu taki motyw, że wiesz, że trzeba będzie się grupować z ludźmi, żeby zabijać te głupie moby, żeby dostać kości, a te kości wymienić na przykład na monta czy coś.
Mhm, na tej zasadzie.
Świetne to będzie.
Jak ktoś jest fanem Godzilli na przykład, to było tam takie coś jak Wyspa Potworów kiedyś, ho, ho, dawno, dawno, z tych czasów. I właśnie ta wyspa będzie coś na tej zasadzie właśnie wyglądać, nie? Albo Park Jurajski w WoWie, o, na tej zasadzie, może lepiej to zobrazowałem.
Tak, i jeszcze z... No i dosłownie jest wyspa, na niej są różne rodzaje dinozaurów, ale nie tych starych dinozaurów, tak jak w WoWie są teraz te modele, tylko całkiem nowe, zrobione na nowych teksturach, tak świetnie wyglądają dosłownie.
Bajerancko.
Jakieś triceratopsy i w ogóle inne. <laughs>
I pterodaktyle jako latające mounty, ho, ho.
Ja cię, to będzie świetne. I triceratops jako też mam, ziemny będzie taki. Fajnie. No, na pewno będzie troszeczkę do robienia, tylko mnie ciekawi, co będzie po patchu pięć dwa, bo załatwiliśmy na razie te, te, te robale wszystkie, nie?
No.
Remi?
Mm.
Bo tam była taka rasa takich robaków dziwnych. Nie wiem, czy ty widziałeś je, Rock?
Nie, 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 ja wiesz, ja troszkę nie śledzę teraz, zresztą...
No to, i, to, to jest mniej więcej tak, że one raz tam na sto lat się budzą i, i atakują Pandarię, dlatego jest tam taki wielki mur. Mniej więcej.
Aha.
No i pokonaliśmy je tak jakby z perspektywy lora, bo tam zabiliśmy i królową i tę sprawę powstrzymaliśmy. Sza, Sza także powstrzymaliśmy, czyli te takie duże cosie. Tak, Flamey?
Mhm.
Czy nie?
Tak jest, tak jest.
No i teraz jeszcze Thunder King, czyli ten król tych mogół. To widziałaś takie statuetki, takie jak Draenei są.
No. Wiesz, jak masz...
Ej, słuchajcie, mam pytanie.
No.
Przepraszam, że ten... Moglibyście rzucić uchem na, na live'a, czy tam słychać w ogóle odgłosy z gry? Bo ja nie mo- mogę, nie mogę znaleźć równowagi między głośnością TeamSpeaka.
Słychać. Słychać.
Słychać?
Słychać, słychać.
A, dobra, dzięki.
No.
No to jak Nexos mówi, teraz w następnym patchu będziemy mieć po prostu przyjemność z Thunder Kingiem, bo chyba tam w Kun-Lai Summit jest taki quest chain właśnie przedstawiający e, konspirację trolli, której wskrzeszają najpotężniejszego mogu, jaki kiedykolwiek miał, znaczy kroczył po świecie Azerothu, także teraz trolle się z nim sprzysiężyły, znaczy no sojusznikowały, czy jak to tam powiedzieć po polsku, może zalajowały <laughs> i ten
Tak. No i kolejne trolle tak naprawdę. Przyłączyły się do tego.
połączyły swe siły i będą się teraz bawić, kurczę, w nowym patchu pięć dwa.
No, no i kolejne trolle. W sumie już trolle mogliśmy spotkać na pierwszym rajdzie Mogu Shanvold.
Mhm.
No fajnie, fajnie.
Boże, jak ja się cieszę, jak się cieszę, żeście zmienili temat na wowowy, teraz sobie mogę posłuchać.
Ciekawy... Huh.
<laughs>
Ciekawe jest to, że znowu powraca taki ulduarowy rajd całkiem, już o tym opowiadałem nawet raz.
Dokładnie.
Znowu trzynaście bossów, z czego trzynasty boss to jest za hard mode. Wszystkie. No fajnie, fajnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak naprawdę.
Kurde, patrzcie, to już mówię do widzów, patrzcie, jak ja sobie dobrze ekspertów od gier znajduję, kurde, od WoWa, patrzcie, jaki jacy obc-, ob-, obcykani, ja siedzę sam z wywalonym jęzorem i słucham. To mi się podoba, to mi się podoba, no.
No ciekawe rzeczy będą teraz. Po raz kolejny. Upgrade'y na razie itemów wywalają, bo są aktualnie. I, i jeżeli masz już jakieś upgrade'y, to one zostaną, ale na patch, w patchu pięć dwa ich nie będzie.
Ale czemu to wywalają?
E, No bo wiesz co, bo to jest tak, że e, to, żeby ulepszyć item, musisz mieć walory, tak?
Mhm.
Ale teraz walory będziesz, e, wiesz, używał, żeby kupić nowe itemy, więc co jest, tak naprawdę troszeczkę nie ma sensu mieć te upgrade'y, bo kto, kto, no nikt nie będzie używał tych upgrade'ów, bo będą kupowali nowe itemy.
A to po co w ogóle takie coś wprowadzili?
No bo teraz, teraz jest mniej więcej taki okres, gdzie tylko niektórzy ludzie już upgrade'ują itemy, bo ich nie
Aha.
No, już, już nawet nie było czasami co upgrade'ować, więc musieli coś wymyśleć, żeby po prostu ludzie, wiesz, w jakiś sposób, kurczę, wiesz,
mają.
Mhm, rozumiem, rozumiem.
roz, rozhulać, nie?
A my dzisiaj w sumie siedzieliśmy tak sobie z Flamem i oglądaliśmy film. To jest Behind the Scenes z kolekcjonerskiej edycji z WoWa podstawki. I tak sobie właśnie gadaliśmy o tym, jak to się WoW zmienił i jakie były pierwotne założenie WoWa. No i WoW mniej więcej powstał w oparciu o wiele innych gier i po prostu deweloperzy, którzy tworzyli WoWa.
Przede wszystkim EverQuest, jeżeli mogę się wbić, to, to, to ludzie, którzy tworzyli WoWa, uczestniczyli, to znaczy ludzie odpowiedzialni za WoWa byli członkami gildii w EverQuest.
Tak, tak.
To...
Tak, tak. No i, i właśnie y, oni zabrali, znaczy zabrali, y, pobrali wszystkie te elementy, te fajne elementy z różnych gier właśnie i włożyli je do WoWa. Właśnie takie pierwotne założenia nie były tak jak teraz, bo teraz jeżeli przyjmijmy levelowanie postaci, więc teraz jak levelujemy postać, to po prostu siedzimy, wbijamy level i tyle.
Mhm.
Po prostu no, naszym celem jest wbicie levelu dziewięćdziesiątego, teraz jest dziewięćdziesiąty, Jezu, nie mogę się dalej przyzwyczaić.
No, no.
A kiedyś y, nawet sami deweloperzy mówili, że tu nie chodzi o to, aby y, wbić level, tylko o to, żeby na przykład y, w ten jeden dzień na przykład zrobić te trzy cztery questy, gdzieś tam zdobyć jakiś gear lepszy i te sprawy. No i niekoniecznie, wiesz.
Spotkać ludzi i przeżyć tą przygodę taką, której teraz na przykład w dzisiejszych czasach dużo brakuje, no nie?
Tak, tak. I że, że kiedyś ludzie stawiali bardziej na to, żeby, wiesz, żeby sobie mm, pograć, zdobyć gear, niekoniecznie patrzyli na levelowanie. No teraz to...
No bo wiesz, bo dużo mniej czasu się spędzało w grze M M O niż się teraz spędza, nie?
Mm.
Znaczy dużo więcej kiedyś się spędzało.
Mentalność ludzi się zmienia z czasem, nie?
Wiesz co? No, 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 dużo więcej się spędzało, tylko że różnica polega na tym, że inni ludzie grali, to znaczy było powiedzmy tam milion graczy, nie? I oni grali hardkorowo, nie? Teraz graczy jest, yy, yy, znaczy przeciętny gracz, spę-, yy, przeciętny czas spędzany przez pojedynczego gracza jest dużo niższy niż był, nie? Yy, aha, to, to właśnie tak jak ty... Znaczy, kurde, jak to jakby to... Taki, taki gracz, który nie był wielkim fanem M M O, to spędzał w tej grze tam godzinę powiedzmy, max, nie? Bo już więcej nie miał siły, bo ani questów, wiesz, szukanie questów i tak dalej, nie? Natomiast ten, ten teraz taki przeciętny gracz, który nie, nie do końca musi znać mechanikę, to może się bawić dużo dłużej, nie?
No, ale też trzeba zobaczyć, jak kiedyś wyglądała przygoda w WoWie. Kiedyś, i nawet na przykładzie samego siebie mogę to powiedzieć, że dla mnie było ważne oczywiście wbicie tego najwyższego poziomu, ale ja dużą wagę stawiałem także na eksplorowanie, więc ja w, w czasie tego levelowania, ja czasem jeździłem po krainie, żeby sprawdzić, odkryć jakiś teren mapy, pozabijać jakieś moby, gdzieś tam znaleźć coś, ukończyć może jakiegoś questa. Kiedyś też questy były takie, że rozsyłały cię po całym świecie, nie tylko że siedziałeś w tej krainie, łupiesz, łupiesz, tylko w pewnym momencie dostajesz questa, że musisz lecieć gdzieś tam daleko, daleko, skończyć go. I wiadomo, to było upierdliwe czasem, ale to też nadawało takiego faj-, fajnego smaczku, że gdzieś tam trzeba było jeździć, żeby skończyć te questy po krainie.
Mhm, mhm. I to, no, no.
A teraz to, to masz i je-, jedziesz jednym, jednym korytkiem, tak jakby tych, tych questów cały czas i, i tyle, nie?
Mhm, mhm.
Nawet kiedyś u mnie dochodziło do takiej sytuacji, że musiałem farmić po prostu moby, żeby wbić level, Ca-, na przykład parę leveli wbić.
A, żeby się móc, żeby się móc na jakąś tam krainę, wiesz, dostać, nie?
No to było, to było fajne, to, to teraz, teraz to brzmi tak niemożliwie, ja pierdzielę, musiał zabijać moby, co to Tibia. Ale, ale tak to było kiedyś. No fajnie, fajnie. I powiem wam, że jako nubek taki, bo byłem nubkiem, to muszę przyznać, yy, bawiłem się lepiej niż, niż teraz, tak muszę to przyznać. Teraz te, też się dobrze bawię, ale wtedy to naprawdę było, no granie za pierwszym razem to też jest jednak coś fajnego.
No to też, też jakby ten czynnik dochodzi, nie? Że, że wiesz, że pierwszy kontakt i tak dalej, nie?
No, ale troszeczkę w tej grze siedziałem jednak, wiesz.
No to cholera wie, no ciężko mi powiedzieć czemu, czemu tak. Ja Czy ja się wtedy... Znaczy wiesz co, i, ciężko mi ocenić teraz, bo ja kiedyś miałem więcej czasu, nie? Na, na grę niż teraz i, i, i nie wiem, czy się, czy się lepiej bawiłem, czy, czy po prostu kwestia czasu jest. Że dla, dla, dlatego wtedy spędzałem więcej czasu, bo go więcej miałem, nie? Natomiast ja wiem, cały czas, cały czas mnie bawi ta gra, nie?
Tak, tak.
Ona się bardzo fajnie zmienia. Teraz mam wrażenie, że trochę za szybko, jak, jak na moje potrzeby.
No ale wiesz, to troszeczkę boją się, żeby nie było kataklizmu dwa zero, wiesz? W kataklizmie mówili, o, będzie super kontencik, będzie... Bo tak o, <laughs> nie chcieli, w kataklizmie nie chcieli popełnić błędu z Wrath of the Lich Kinga pod koniec, gdzie ten content I C C trwał, nie wiem, pół roku, nawet więcej chyba niż pół roku.
Mhm.
No i oni w kataklizmie postanowili, o, będziemy wypuszczać szybciej content. Co się okazało, w kataklizmie także zaniedbali to i troszkę także wolniej ten content dawali. A natomiast teraz, jak już to tempo naprawdę zwiększyli, to może się wydawać, że właśnie wydają troszeczkę za szybko. No i trzeba przyznać, że ja tak, tak sobie siedziałem i jeszcze nie, nie do końca skończyłem ten content z pięć jeden, a już tutaj, wiesz, mi mówią, że gdzieś tam na początku stycznia już będzie ten, nie?
No, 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 no.
Ten patch pięć dwa, ja mówię, ja pierdzielę, nie no fajnie, no to mnie to nie przeszkadza, nie? Im więcej contentu, tym troszeczkę lepiej.
No, ale, ale to jednak jak na moje potrzeby to trochę za, za ten, za szybko, no ale to...
No, no.
Słuchaj, pójdziemy na P V P, bo, bo tu mi znowu jakiś ten, jakiś, jakiś koleś z krótkim fiutkiem, wiesz, no i dziewięćdziesiątym poziomem mnie tutaj atakuje.
No właśnie, właśnie próbowałem go złapać, kurczę, uciekł chłopak, bo się przestraszył. Nie wiem, krótki fiutek i w ogóle.
Ale wiesz, no, trzeba sobie jakoś rekompensować, ja to rozumiem, nawet właściwie po, po, popieram, nie?
A.
No, ale tak, tak czy inaczej może moglibyśmy skoczyć na jakiś P V P, bo tam...
Ja mam, ja mam level sześć dziewięć, super liczba zresztą.
<laughs> Najbardziej seksow-, najbardziej seksowna liczba nieparzysta, tak?
To się śmieje. <laughs> No.
<laughs>
Tak. Lubiona. To muszę, to dziwnie zabrzmi, ale muszę nabić na pal takiego jednego kolesia.
Jezus Maria.
O, lata tutaj ten chłopak.
Zabrzmiało jak ten homoseksualna deklaracja, Nexos, uważaj co mówisz.
Tak. <laughs> No muszę się z tym liczyć niestety, no takie, taka jest terminologia, no niestety.
<laughs>
Polskie słownictwo.
To co, kolejkujesz?
Już zakolejkowałem.
A, okej.
Jesteś czy nie?
Jestem, jestem.
Tak, osiem minut. Jeszcze chwila. Kurde, no gdzie ten koleś jest?
Muszę sobie skoczyć do Orgrimmaru chyba.
Posprzedawać parę rzeczy, powykuwać parę rzeczy.
No to jest, wiesz co, to też jest fajne. Ostatnio mojego paladyna zacząłem levelować, bo mojego przeniosłem do hordy. I na tym paladynie postanowiłem sobie to, że będę robił profesję wraz z levelem. No i to jest świetne, wiesz. Też zrezygnowałem z heirloomów. Tak jakoś, taki sobie challenge postanowiłem, że bez heirloomów będę.
Mhm, mhm.
No i to jest taki fajny aspekt y, właśnie levelowania, że, że mogę sobie sam wykraftować jakiś item albo, nie wiem, zrobić sobie jakąś broń lepszą, ulepszyć i te sprawy. No to jest naprawdę fajne. Fajna rzecz.
Gdzie ten mak uciekł?
Wiesz co, nie wiem, bo ja się do Orgrimaru przyniosłem, wiesz?
A, w wodzie chodzi, dobra, już go mam.
Nie bij go, nie dość, że małego fiutka, to go jeszcze zabijesz. No daj, daj mu spokój.
Big no ja.
A.
Też bym go ubił.
Jemy, jemy, chodźcie. A to dobrze.
Zaciukam mu kolesia.
I co ty już żeś dziewię-, ty żeś dziewięćdziesiątego zro-, ten levela zrobił?
Jakie polimorfy.
Kurczę, pieczone.
D K-em? Żeś go schlastał?
Nie, na mąkę się przelegowałem.
Eee.
Już myślałem, że tak wygirował tego D K-a.
Nie wyskoczysz, dziewczyno, dziecina.
Powiedz mi, powiedz mi, czemu ty jesteś ten nieżywy w Orgrimarze?
Ja, bo tu się do-, dostałem dota, wiesz? W trakcie He-, He-, Hearthstone'a kastowania.
O. <laughs>
Nie, spoko, spoko.
Jak ucieka dziecina, uciekaj dziecino!
Run, Forrest, run!
O Boże. Not even a mere challenge.
<laughs> Żeś go skopał. A jeszcze na pięć dwa dostaniesz takie skille fajne.
Oh yeah. O chłopie.
Rogal, Rogal też dostanie super skilla, kurde, jestem zazdrosny.
A słuchajcie, dawno żeśmy nie grali w tego, w, w Star Warsa. Trzeba by też do tego wrócić.
No, jak najbardziej, kurczę.
No, no, no.
No. Ale ja już, kurde, wiesz, ja gram różnymi postaciami, na których wy macie levelach?
Też.
Wiesz co, cały, cały czas na tym, co skończyliśmy.
Nie wiem, chyba będziemy się podgonić.
<laughs> Na tej zasadzie.
<laughs>
Będziemy musieli sami Flame podbić albo coś
Mam nadzieję, że... Oczywiście,
Nie, nie,
ewentualnie.
że tak.
spoko, nie, ja, ja daleko nie, nie odszedłem w poziomach.
Mówisz? To dobrze.
Nie, nie, bo ja sobie gram, ja sobie gram w Imperium Bounty Hunterem, więc to zupełnie jest inna historia, nie?
<laughs>
Aha, na tej zasadzie. A no też rację, kurczę, widziałem na filmach, także... Taki śmieszny hełm masz, ale taki Daft Punkowy, kurczę, wiesz, z takim paskiem zielonym przyciągniętym na dół.
No, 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 no.
Jest, to wygląda.
Fajne, fajne rzeczy. Podoba mi się coraz bardziej ta giera. Mm, strasznie mnie wciągnęła. Tylko wczoraj był ten WOŚP i nie wyrobiłem, i dzisiaj WoW i... A, a znowu cały dzień robiłem Far Cry'a trzeciego.
A w sumie kupiłem sobie Far Cry w końcu.
Ale ta gierka jest genialna, jest, no, świetna jest.
Jakoś się ten...
Ja, znaczy nie wiem, jak ci się podoba, ale...
Naprawdę fajny, fajny. Yy, Jestem akurat na tym momencie, no nie, niedaleko, naprawdę niedużo pograłem, bo też byłem zajęty strasznie, ale jestem w trakcie już Ten, jak uratowałem tą pierwszą dziewczynę, co ona tam u doktora jest. Nie wiem, jak ona tam się nazywała i grzyby musiałem dla niej załatwić. I w jaskini wdepłem w grzyba i w ogóle miałem fazę jakąś.
Co, jak ty dziewczynie grzyba załatwisz, to stary, ja ci współczuję, a zwłaszcza tej dziewczynie. To tak się nie mówi.
Ale, a, ale to leczniczy jest.
A, leczniczy, tak? No dobra, dobra.
<laughs>
Dobra.
O Boże.
Okej. Coś tu muszę zrobić. Ile kasy? Jutro, jutro o piątej trzydzieści będzie vlog, w którym mówię, ile kasy zebrałem. Kurcze pieczone, kurczaki pieczone. Wszyscy są ciekawi.
Już żeś kosy zebrał.
A Far Cry jest świetny. Ja myślałem, ja zawsze tak mam, wiesz, jak zaczynam robić coś na YouTubie, jakiś film, jakąś grę, to mówię sobie tylko trzy odcinki, tylko trzy odcinki, koniec, bo się, bo się nie odkopię. Trzy godziny, pokaż ludziom grę, kto będzie chciał, to se kupi. Nie, muszę napierdzielać, już mam dwunasty zrobiłem dzisiaj. Ja pierdolę.
A te, a te ty miałeś ten, ten My Little Pony miałeś, nie? Przecież.
Eee, M L P, no właśnie, no, no, ale nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, muszę, muszę skończyć tą, no, no.
Nie możesz...
Już teraz sobie postanowiłem, że skończę wszystkie se-, wszystkie gry, jakie kiedykolwiek zacząłem. Z wyjątkiem może Fallout New Vegas, bo tam to trzeba z osiemdziesiąt godzin zagrać, żeby to skończyć. sto sześćdziesiąt odcinków na YouTube, kto by to zniósł?
Znaczy wiesz, to tam ma swój urok, nie? Tak dużo odcinków, na przykład Seto z Gothica zrobił, nie? Który też oglądałem często.
No.
Świetne, miało chyba z osiemdziesiąt odcinków, jeżeli się nie mylę. O, Battleground.
No, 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 no.
Ja... Więc to też...
Kto, kto, kto tam łamie klawiaturę? To ty tak walisz?
<laughs> Ja łamię, bo mnie we dwóch zerwali, kurde, cwaniaki nie potrafią inaczej grać.
Raz Flame i potem Battlegroundzie w razie czego się przeloguje i ich skopiemy.
O nie, tylko nie to.
Jest fajne, ja to lubię.
Oh my god. Tak, jak grasz aliantami, horda tu dostaje bęcki za każdym razem.
Ja to zawsze wygrywam, <laughs> nie wiem. Ty właśnie, ty, ja nigdy nie przegrywam tutaj. Ole faza. Nie, czekaj, chyba przegrałem parę razy. Ale tak rzadko, że już nie pamiętam kiedy. Ty patrz, jak koleś fajnie sobie monty, monta i peta zrobił.
Ale...
Takie same są.
Aha, no, no. No, czad, nie?
Niezłe. Ale fajny taki motyw.
No, no, ale skąd on ma tego peta? To nie jest taki, to nie jest taki zwykły mount.
No właśnie, czekaj, jak on się nazywa? Ve- Venom Hydravosaur.
Cwaniaki, cholera.
No, no, to nie jest taki hop siup. To trzeba, żeby go zrobić, to trzeba chyba questa, e, trzeba hodować tego. Czy to mounta hodujesz, czy to peta hodujesz? Nie wiem, ale fajnie zrobił.
Nie wiem, Flamey, który to jest ten Venom Hydravosaur?
Nie pamiętam, ten taki czarny trochę.
Ty, ja wiesz, to jakby miał ten, jest taki, jest taki, mm, Boże, jest taki syndrom, jak on się nazywa?
Tak, tak.
Tureta. Wiesz, na czym on polega?
Ba! B! <laughs> Tak, tak.
No, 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 co jakiś czas, wiesz, ktoś tam tak krzyknie, tak, to nie jest oczywiście bardzo przyjemne, ale ten, ten y, ma, <laughs> Flamey ma klawiaturowy syndrom Tureta, co chwilę tu, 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 się nie odzywa, tylko tu, tu, tu.
B, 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 ba, ba.
Nie, powiedzmy, że tych dwóch gości się na mnie rzuciło, tak kurde w sumie dobrze mi szło, ale tak jak mówię, no musieli na mounty wskakiwać, żeby mnie dogonić później.
Wiesz, jestem w ciężkim szoku, jak bardzo panda jest podobna do orka.
Także
Wiesz, widzę ich na, tutaj na plaży i myślę sobie, Jezus, czemu nas horda atakuje? Znowu wybrałem aliantów przez pomyłkę, czy co?
Jak to przez pomyłkę? To było twoje przeznaczenie. You were the chosen one. Powiadają. Powiem ci, że healerzy jakoś tutaj chyba dostają bęcki.
Może taki etap.
Może.
Już żeśmy się wbili, widzę, przez ten.
Jadę na mamutę.
teraz będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Widzę, że ubiłeś tam kogoś.
No szamana.
O, druid, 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 druida trzeba by stuknąć.
Tam sobie pukaj kogo chcesz.
Łach. Ale wszedł, kurde.
A to jest jeszcze gnom. Ale dostają tych.
Skosiony, skosion, skosion.
Wszystko skosione. Patrz, tu jest jeszcze druid, Worgen.
Czekaj, bo tutaj... Szamani, szama, szamaner. Żebyśmy ich tak na tym farmowaniu nie przesadzili z tym farmowaniem, bo to... Uwaga! Respawnują, Hunterowi dałem sapa. Niech ten, niech sobie trochę, trochę ich spowolnię tutaj, zanim dobiegną.